Cicho.
Cicho, dobra, to będę cicho. Dawaj busta, dawaj busta.
Nie uda się.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Biało.
Oni to białe, białe ma.
Ja mam białe, ale...
City.
Lecisz sąsiad?
Jaka?
Nice.
C T ostatni.
Ono?
Nie mam pytań.
Nie, esa kurwy.
Nie mam pytań.
Proszę C T.
Tak.
Brawo.
Ej, idź pod B jeden.
Idę na basen.
A co, bratku? Taki better flash.
Mi coś.
Także oni nie grać nie no.
Leży.
No mi, mi, mi to
One more, one more there.
A oni nie chcieli pierw na nas grać, nie?
A.
Bo powiedzieli, powiedzieli, że jesteśmy randomami.
Mhm.
Ja mam.
No to wstyd jest, ale dwadzieścia H P ma.
Fucking Nate. Fuck bump.
Aj, aj, blisko.
Ale dobrze się odbił.
To dużo jest.
Cicho. Ile na tym idzie gra?
Dużo.
Uch, Nate, ale szyszka.
dużo, dużo.
O mołto.
Tysiąc kilo.
Kilo
Dużo nie
B dużo, B wchodzą, paka B, paka B.
Szybciej tam, panie, ja się boję.
Co to za zdjęcie pierwsze?
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Nie, no jakby nie mam słuchawek, nie mam game sense.
Oj, to jest.
Dobra.
Ej, coś.
B, B. Min... Trzech B, chyba.
Dobra.
Oni cały czas tak grają.
Zatrzymam.
Tak, tak.
Jest, na blisko. On cofał.
Nie, cofnę lepiej, co?
Serio?
Chodź mi tu.
Wiesz?
Kto na profilowym?
<laughs> To ja.
Okej.
To nie ty przecież.
Tysiąc kilogramów.
Kolega Jewixa. I to serio mówię.
Może sejwuj. Nie mamy kasy. Ale tak serio to kto to jest?
No okej, bo kolega Jewixa.
Ty, wow, postrach. Postrach.
Ja nie wierzę dalej.
Ulanych.
Postrach, postrach czego?
Wow. Wszystkich ulańców. Wow.
Ale ktoś tam przydzwonił w jakiś gong.
Ale ten... To w mikrofon.
A.
Jest przypadek.
Mm.
Ej, dałbyś mi boosta? Dobra, nieważne.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Już nigdzie. Wziął mnie chyba.
Widzieli.
Macie nam dwóch, no.
Leży.
Nice. Jeszcze muzeum.
Ta.
No aha. Paka mi, nie.
Idę tam.
Mit jest jeden. Mit!
Jeszcze jeden long.
Są twoi. Zjad...
Nie, czekaj, czekaj, jest maila.
Zjadasz ich.
Czekaj, czekaj. Odcinkami drugi po lewej.
Wenta.
No się zmutował.
Brawo! Dobry bait.
U, mamy go. Mamy go tu. Jeszcze jeden do lewej.
Na blisko, na blisko.
Jara, mówię ci, gramy, tylko spoko, patrz.
Biało mam. Już. Rampa, patrzcie nam rampę.
Ej, mit jest? Patrz.
Żeby nam nie przeskoczył.
Nie, ja patrzę mi do.
O Jezu.
Reloada robię.
Dwóch, dwóch poda było.
Spoko, ja tu patrzę póki co. No, to raczej nic nie zrobi.
Wy, wychylę do prawej, żeby zobaczyć.
Cicho. Pota.
Okej.
Tak, no.
Basen, basen, basen na mapie widziałem.
No tak.
Nagram basen, odpuszczam to.
Żeby słyszeć, gdzie on idzie mniej więcej.
Coś flash poda. Nice.
Jeden leży.
No.
Jeszcze jeden może być, bo oni we dwóch chodzą za rączkę.
Pójdę mi do.
A K dwanaście na B. Na blisko dwóch B. Ej, daj mi może boosta, co? Tutaj na rampie.
Czekaj, bo ich tu dużo. Pomóżcie mi. Dwóch pod iglu, dwóch, dwóch pod iglu jest, jak coś.
Tu ja.
Dwóch pod iglu.
Ta.
Flashuję side, chłopaki.
Dawaj.
E. Jest jeszcze domek.
Oj.
Nice.
Dobra, nice.
Domek, domek. Leży.
Nice.
Dobrze, weźcie tą łapkę, weźcie łapkę.
Do, dobry boost, dobry boost. No i fajnie, tak?
Daj.
Rączki.
Tak to ma wyglądać.
Kilka.
Ja mogę dać boosta.
Pierwszy ten podawaj, dawaj, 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 papito.
Kilka tego.
Daj, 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 daj.
Tak trzeba wyciągnąć.
Nie słyszałem.
Chuj, masz iść.
No patrz.
Ktoś by mógł mi tam patrzeć B?
Pota jest dużo, chłopaki.
Ilu?
No może i wszyscy, no nie wiem, dużo.
Co?
W sajcie nikogo nie ma od nas.
Ja B skróciłem. Rotuję coś.
To jest awką.
Gdzie oni są, kurwa?
Nice.
Ty oni nie mówią.
Cicho, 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 cicho.
Teraz? Nice.
Ktoś na B szedł od nich.
Oni tam.
No to dobrze, dobrze.
Leży.
Ta, rotują, rotują.
Jeszcze jeden.
A!
Cio.
Ponajdzie jest.
Co to? Kurwa, gdzie on idzie?
Ja na B idę, jak coś. Pój- o C T pójdę.
Zostań.
O jest. On, on, on szedł w ogóle do mida niby.
Dobra.
A nie.
Hmm.
No to pakę ma.
Plecy jest już jeden. Jeden C T.
Wiem.
Boosta dał sobie chyba, wiecie?
Kurwa.
Kładkę.
No i straj.
Nie, nic nie wchodzi już dzisiaj.
Do szesnastu gramy, ta?
Nie wiem.
Yy, to.
Chodźcie, podejdźcie.
Tak.
A, teraz nie.
Cicho.
Cicho, dobra, to będę cicho. Dawaj boosta, dawaj boosta.
Nie uda się.
Kurwa.
Dobra.
No broń potrzebuję.
To daleko, żeby dostać.
O, pod B coś, jakiś młyn.
No, wiem.
Pewnie, ej, pewnie będę się boostować na rampę.
Masz, masz szansę jeszcze podnieść tę broń, nie? Tylko.
Rotowali coś do muzeum, do muzeum coś rotowali.
Mid.
Chaos jest.
O kurde.
Paka, paka, paka u sąsiada.
Niestety. Nie.
Mid, mid.
Leży jeden.
Mm.
To już mówiłem.
Mid, o panie. O panie! Ta. Boosta mają i dwóch mid.
Nie.
Mid, mid.
Pixel, dobra, dobra.
Cio.
No, chuj.
Ja myślę, że daj mi będzie.
Je, jeden, jeden mid, jeden B.
Nie.
I jeden zaplantowany, paka. Lewo. Dobra. Dobra, mamy, mamy tyle kasy. Wydaje mi się, że dobrze by było zagrać na albo jakieś P M, albo pistolety i dojechać mida po prostu. Bo my im dajemy przestrzeń i oni to wykorzystują, później tak sobie biegają po mapie, nie?
A jak pokażemy agresję, to oni się wtedy
Chodźcie. Nie ma nikogo. Chodźcie, domek. Je, B, B coś, B coś. Zaraz dostajemy prifa.
A, idą.
Rotujcie do B, chłopaki. Czy nie?
Słyszeli.
Idziemy.
Paka, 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 paka.
No, no, dobra, nice.
Nice.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie tutaj, chodźcie. Jest do prawej. Na, i, nice.
Ej, ej, no jak to? Co wy to?
I, i do, banan, banan do lewej.
Dobra.
Muzeum. Muzeum, muzeum, muzeum.
Brawo.
Dobra.
Jest jeszcze banan.
No, było to
Leży.
U mnie las.
Może być
Gdzie, gdzie u ciebie info?
Na side.
Dobra.
No, bez.
Kałach tutaj leży w muzeum.
Nie podchodźcie, bo to jest Sydney, nie podchodźcie lepiej. Dobra.
Znajduję.
Kurwa.
Brawo!
To jest Dobra.
No i klasa. I o to chodziło. Słuchajcie panowie, bez straty. Tak gramy. Mogę dać A W P komuś. Chce ktoś A W P czy nie?
O, dobra.
Nice.
Ta jest na blisko. Znajduję.
Muzeum.
Ej, wiesz co? Flash.
B wchodzą.
B?
No nie, nie słyszę na razie.
C T, C T może być na bank.
C T może zobaczyć chyba.
No jak gramy to samo, to oni już się skapnęli, nie? Ej, możemy boosta zrobić.
Daj bosa.
Nie mam ojca. Flashuję B na daleko. Coś na blisko B. A
Pod mida, pod mida
Muzeum.
dwóch zostało, dwóch zostało, dwóch zostało.
tak jakby. Mid, mid, mid będzie.
Nie, nie.
To patrz tam.
No, jest.
Brawo.
No.
Brawo, super. To ja mogę dać dropa. Ktoś już dał dropa?
Ja...
Jak ktoś idzie tam bliżej mida, możemy dać flasha na pika, żebyście piknęli, albo jeden, żeby piknął mida. Gra gościu na midzie. Ma ktoś A W P?
No, no, ja tak proszę.
Ma ktoś A W P? Bo ja mam loła.
To baniarze to są.
To.
Idę.
Dwóch tam jest, albo trzech.
Idę się
Z prifem dajcie.
I side.
Planci.
Leży jeden.
Nice. I, i do prawej filar.
Filar, filar, filar.
Jeszcze dwóch żyje. Nice i lewo.
Filar.
Paka.
Oj go.
Na.
Leży.
Brawo, super, super sąsiad. Tak trzymać.
Uuu.
Lepszy skin. Essa.
A.
Ej, ej, wiesz co, ja ci dam.
No czekam.
Ej, słuchaj, ja ci dam boosta i lecisz tam, chodź.
Nie.
Jesteś pewien?
Tak.
<laughs> I tak poszedłeś.
Dobra, jestem.
Dobra, Kio.
Zbejtowałem busa.
Proszę mi.
A Pixel grają.
Jeszcze jeden.
Last.
Tak.
Brawo.
Nice.
Nie ma ojca.
I Hubert, y, słyszujesz mi mida?
Co? Tak, tak.
Próbuję zabić.
Zrobię to dla ciebie.
To za...
Pozdrawiam cię bardzo mocno.
To
Dobra, słuchaj, flashować ci już?
Ciągnięto podacie.
Flash poszedł.
Dużo B, dużo B.
Proszę longa leży.
jest mi.
Paka B. Sporo B. trzech B, trzech B.
I od mida macie, od dropa, uważajcie.
Ta, jeszcze dwóch, jeszcze
O,
A nie, jest
jeden.
Jeszcze
jeszcze jeden.
więcej.
jeden.
Ej.
Pobity mocno.
pięćdziesiąt minus, pięćdziesiąt minus.
Leży.
Do, dobrze, papito. Do miodu.
Ładnie. Do, dolej miodu, dolej miodu, my friend. To co?
Albo, albo
Gdzie, gdzie?
Idziemy B.
Gdzie, tak? B? Okej. Okay.
Flashuję górą, uwaga.
Na pełnej jest tam.
O kurwa.
Ej, o,
Jeden H P mam.
La...
Dobra, możemy podejść, co?
Tam jest.
Chodźmy, chodźmy.
go.
Ja i tak mam jeden.
Plantuję. Skrzynki.
Ja. C T, C T, C T.
Nie wiem.
Nice, brawo.
Leży.
Plecy, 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 plecy.
Rampa, rampa, rampa.
Jeszcze mamy.
Ta. Side. Oj, C T. dwadzieścia minut.
Co? Na, na lecimy?
Sorry, chłopaki.
A po prostu możemy zrobić boost, żeby po prostu wziąć ludzi, nie? Na przykład boost na midzie, boost na, na tym, na A. Dobra, ja idę poda jak coś.
Ja mam digla.
Chodź, chodź, papita, dawaj.
O, tutaj masz ten niebieski paseczek.
Tak, wiem. Bejtuję, bejtuję.
Smoke, smoke na longu. Dobra, to stój, graj tam.
No idzie.
Jest, podjechał short. Nice, brawo.
Do prawej jest, nie ma.
Ty, dwóch mid.
Lema miał.
Ej, możemy splantować, a co? Aj, nie.
Tam,
Basen, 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 basen.
dwóch basenów. No jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
Dwa na dwa, dwa na dwa.
Dwa na jeden.
Jeden nowa.
Dwa na dwa.
Jeden basen.
Nie mam ojca.
A.
Dobra, mida przejąć trzeba i tyle. Przejmować mida tam.
Do prawej, lewo.
Basen, do, dojedźcie go tam, albo go znajdujcie.
Ja się na taki.
No oni się typu...
Albo mu wypląbił, jakbym kliknął. O, czekaj, będzie pikował go, no?
Oni się chowają jak nie...
Ej, jeszcze basen, basen jeszcze jeden.
O, białą, białą ma.
Tu jeszcze.
Ja
Basen i Jelka.
Łapka tu.
biało mam.
Proszę, proszę.
Jeszcze jeden basen. I kładka.
Lewa, lewa.
I
No, lewo, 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 halo, co ci stało?
Dwa. Lewo, lewo.
Last.
dawaj do, dawaj do.
Tu nagle lewo wyjebał mi. Jest chujowy.
Ein, zwei, drei, drink, sieben, now, open up.
Eins, zwei, Polizei, drei, vier,
On tu jest sam.
On mógł pierdolnąć.
sieben, acht.
Głębo, głębo.
U, u, u.
A, miejscówka najlepsza, nie? Imo nie sprawdzi.
Ta!
Dojechaj.
Tutaj ci widać fest.
Że mnie?
No.
Nieprawda, nieprawda, stary.
Nie no, nie
Siedź tam.
A czy mo mo możesz siedzieć, no. Ale możesz zobaczyć.
Plecy.
Nie jesteś.
Nienormalny.
No ale musi...
No.
A, albo możemy po prostu zagrać pod B i zrotować pod A i później znowu zrotować na B.
A możemy wbić B. O.
Możemy, spróbujmy.
O.
Dobra.
Nice.
Leży.
Dobrze.
No wejdźmy, co? Możemy wejść czy nie? Dawaj. Dawaj.
Oni tam białą, białą mają.
Ja mam białe, ale...
City.
Lecisz, sąsiad?
Lecę.
Nice.
C T jeszcze jeden.
Armor.
Uff.
Nie mam pytań.
Nie, esa, kurwy.
Nie mam pytań.
Proszę C T.
O.
Nie No.
Mac Power.
O.
Hihihi.
Brawo.
Kurwa.
Tutaj ich palak leży.
Może być.
Pójdę
Na, ej, na blisko basen. Ba, basen na blisko, basen na blisko.
No jeszcze.
Ej, Eko, Eko.
E, e,
A.
Eko grają. Ej, idź na to B, bo tam Eko grają.
Nie, nie, nie. Nie robimy iść.
Nie wiem, ja małotowym nie wiem, mam taki.
No tam choć jest meczem z Falem.
Oj.
Dawaj. No,
Głos rozsądku, no lecimy, panowie, no nie możemy dać się z się jakimś frajerom. Znajduję.
On, on dwóch kolegów nam idzie.
Trzy side jakiś.
Biało. B, side.
Ile?
Dobrze, jeszcze.
Dawaj. Idź, idź B, idź B. Idź B, idź B, do lewo.
Tak.
Brawo.
Jeszcze.
Nie dziękuję za tą asystę, brat.
Dobra.
Jeszcze? Dwóch.
O, trzech, dwóch, dwóch.
No wiecie, tam jest. No trochę tam jest osób, nie?
Dwóch. Na daleko.
Za basen, wait. Czekaj, poczekaj, to jest serious, to
Nice.
Tam masz.
jest serious. Zabijesz go, zabijesz go, to jest serious.
Tu?
Tak.
I lewo, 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 lewo.
<laughs>
O, co to, co to?
Plecy od mida.
Ale ja jestem głuchy.
I ślepy.
On gra. O tak.
Nic nie umie.
<laughs> On się boi, on sprawdza, on rampę sprawdza.
Flash, niczym sąsiad.
Rampę.
Dwa flesze były.
On udaje?
Nie, nie, on jest taki.
Wjeżdżamy.
No to znowu B.
B?
Bratku, idziemy B.
To ja bym A. A, teraz na odmianę, no.
A, chodźcie longiem, long, longiem A lecimy, nie ma bata.
Ale to...
Basen trzymajcie.
Lecę.
Ej, jest, do lewej, do lewej będzie.
Leży.
Co?
Jeszcze jeden basen, jeszcze jeden basen.
A, ja, ja mam pakę. Mamy przypał.
N.
Nie mam majmać, wybaczcie.
E, ten stój do lewy.
Dobra, chodź, dawaj.
Dajcie busta.
No bo gościu gra na tej, na fontannie jeden. Side.
C, T, C, T, C, T, C.
Fontana clear.
Leży.
Go. Go, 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 go.
Wjechać. Wjechać.
Leć. No. Tak się pije.
To nie ma co pikować.
Weźcie flesza i weźcie go tam zaprosicie.
Ja, ja mam jeszcze smoka. Smokuję C T. Dwóch żyje. Nice.
T T.
Plecy.
Nie, plecy.
Nie.
Wybacz.
I teraz zróbmy fejka na A i wbijemy B.
Dobra.
Fejka na A i lecimy B, okej. No i git.
Kajdzie sama.
Dobra, ej, co, ej, podejrzewają, podejrzewają.
Chodź tutaj.
Leżą.
Jeszcze jeden tam jest.
Leży.
Dwóch.
Fleszuję site. Fleszuję site, uwaga.
Dobra, dałem, dałem się jechać. Jeden jeden.
Eco Ace, Eco Ace mój.
Weź pojedź.
Le, let's go!
No nie musi Equate'a zawsze robić.
Łatwo!
Wow.
Uratowałem dupsko czterem typa, no halo.
Da, dobra. Na shortsa będzie trzeba przeklinać teraz.
No dobra.
Fajnie, że nikt mi nie patrzy basenu, ale essa.
Na daleko, na daleko.
Czy ktoś ma zamiar tutaj wejść pod to A? Smoka daje. Chodź.
No podejdź Habi tam. Albo czekaj.
Mam B jak coś.
Ma B.
Masz B? To weź może cofnij, co?
Ale kładkę, kładkę możecie mieć.
Teraz idziemy pod B. O nie, nie, mam tu.
A.
Masz mieć. O.
To ja plecy im zrobię.
Ok.
I pierwszego.
Tak już pakę, kurde.
Mi, side, na, na.
Jest. Ajajaj.
No dobra, <laughs> chodźcie mi da.
Cześć to B.
Dobra,
Chodźcie mi.
Tam i to B.
już ich zróbmy w bambuko i wygrajmy ten mecz.
Waż, ważny pie...
Dawaj boosta.
Nie.
Jak to?
Wygraliśmy pierwszy.
Nie, jesteśmy najlepsi. A pokrzop.
Tak.
A dobra, bo Zero sobie na minus, to jeszcze to wygramy chłopaki.
Chodź, daj boosta. Dawaj, lecisz tam. Daj, let's go. <laughs> Poleciał. Znajduję.
Flashuję.
Basen.
Plecy mogą iść.
No to...
E, rampa jest.
Co, robimy coś? Smokuję.
Uważaj, może być smoku.
No nie wiem.
No mówiłem!
Leży.
Ale nie wiedziałem w którym. Bo były trzy.
Flash.
A!
Uciekaj.
Tak.
Nice.
Jeszcze, jeszcze.
Kur... Tutaj jest?
Mm, C T.
Mm.
No, zajebiście, bo paka w pizdzie.
Idę, idę pakę. Idę pakę od, od B.
Weź tu flasza?
Nie, nie, poczekaj na mnie. Jezus! Są twoi.
Tak. Aj.
Aj, ten.
No masz, nie mam
Dobra. Ja mam siedem koła, rzucę, rzucę tobie sąsiad. Trzymaj.
Dobra, jeszcze dwie rundy, panowie. I można przegrać.
Nie. Chodźmy poda.
Nie.
Longiem. Go. Chodź.
Jest, mapa i kliknąłem.
Chodź, chodź. Chodźcie poda.
No blisko jest.
Go, chodźmy poda.
Znowu się tak.
Chodźcie, chodźcie, wbijamy, wbijamy.
Tam, tam.
Z C T.
Stójcie.
Plantuję.
Side.
Jest za boksem ostatni.
Plantuję za boksem.
Trzech żyje.
Potrójny.
Ma połowa jeden.
Jest side.
Trzy na trzy.
Nice, C T.
Tak. Ja mam flesza jeszcze.
M szesnaście.
Graj czas, sąsiad.
Czekajcie, czekajcie.
Side.
Fleszuję górą.
Nie ma.
C T. C T, C T, C T.
Spirala, spirala ostatni, wyszedł.
Spirala.
Weź go tam. Brawo, super.
Aj, dobrze.
No i widzicie, wjeżdżamy A, deklasujemy oponentów Essa.
Dobra. Wow.
Dobra, ej, wie, wiecie na to B, albo przynajmniej zróbcie tam hałas, ja wyjmę kogoś na midzie, jakby się ratował.
Pięć tam jest?
Pojechali.
Eko grali jakieś.
Trzech na pewno.
No to go, chodź paka. Chodź paka, chodźcie, rotujcie wy też.
Plecy już mają.
No czekaj.
Muzeum.
Wariat.
Ej, pla, plan, plan na otwarta na daleko. Nice, nice. Mid last, mid last.
Jeszcze, nie. Jest.
Brawo, super, super, klasa. Tak trzymać.
Pojebana łapa rzeka.
Co? Poda. Poda, może, może basen dojeżdżać. Chodź z tego mida, bo wjeżdżamy.
Jeszcze.
Chodź. Dobra, plant, plant leci. C T. C T, side, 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 side. Dużo C T.
Ruiny.
O, b- ten. Mam biało.
No nie.
Plecy, plecy.
Spirala i ruina. Ruiny, ruiny, teta.
Plan otwarty.
Plantuję.
To jest, lewo.
Szuję, uważaj.
C T. Trzech żyje.
No, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Lewo, lewo side. I ruiny.
Lewo, no.
I ruiny, ruiny.
Ruiny.
Nice i ruiny.
Ładuję, ładuję.
Cały czas. Flashuję, uważaj.
Ta, ta, ta. Nie, to
Fake, fake, fake. Czas. Musi defić, musi...
Nice.
nie ma. Nice. Nie, nie ma, nie ma, nie.
Nie zdąży, nie z...
Nie ma. Nice.
Brawo, super.
Ale close.
Dobrze, chłopaki, kurwa.
Brawo, brawo. Super.
A, nie wierzę.
Mid, mid. No mid, ja nie słyszałem.
No ale niech mi patrzy.
Dobra, nie ba się.
No pa patrzyłem prawo.
Znaczy... O, fajnie.
Czas, kraj, kraj, czas.
Przeskoczył chyba. Przeskoczył.
No.
Plecy mam. Dwóch tam było.
Lol.
Dawaj, też.
Ale ładnie,
Ładnie.
N T, N T, N T.
ładnie.
No dobra.
Lipa.